Nie widziałem. Także nie wiem. Nie mam pojęcia, o czym mówicie. Prawdę mówiąc.
Ale jestem już zmęczona dzisiaj, ojejku, nie chcę się nic. Totalnie.
A jadłaś coś?
Jadłam, oczywiście, że tak. Ale już zmęczona jestem, przyznam. Chciałem tak szybko zasnąć, że piękne rzeczy mi się śniły dzisiaj.
Naprawdę Patrycja powiedziała, że jestem obrzydliwy? No nie. Słuchajcie, ja nie jestem odporny na hejt.
Myślę, że ona cię ocenia przede wszystkim, wiesz, przez podrywanie tych kobiet, bo na pewno jest urażona, jak tak mężczyzna skaka z kwiatka na kwiatek.
No ale ja nie skaczę, ja szukam żony.
Jeszcze nie znalazłeś tej idealnej, tak?
Znalazłem.
Długo szukasz? Hmm?
Znalazłem.
No, jak ma na, jak ma na imię? Że kiedy?
A...
Kiedy ją znalazłeś?
Kurde, to już jakiś czas temu było.
Hmm?
Dziękuję, Sławek. Seba, ja cię kocham, ja ciebie też, Martyna, kocham.
Normalnie, normalnie szczęściara.
I Lawerę kocham też. Tak, Lawerę, ciebie znalazłem. Lawerę kocham, Martynę kocham, Ter kocham.
Bok, dzięki.
Ter kocham jeszcze. Kogo jeszcze kocham?
Dziunia, dzięki. Moi drodzy, kto mi wyśle owocowych znajomych, dostaje obserwację. A kto mi wyśle łabędzie, dostaje filmik na życzenie.
Dobra, kto mi wyśle lwa, dostaje filmik na życzenie.
Drogo, co?
Drogo?
No, taki lew to jest bardzo drogi.
Aha, nie mam pojęcia, ile to kosztuje. A wysłałem ostatnio lwa kumplowi.
Myślę, że lew będzie kosztował dwa i pół tysiąca złotych gdzieś minimum. Jest drogo.
Nie wiem, ja kliknąłem i wysłałem po prostu. Bo mój kumpel brał udział w turnieju i mu wysłałem lwa, niech ma. Czemu nie czytasz? Czego nie czytam? Czytam, czytam, wszystko czytam. E, dziećmi się zajmij. O, cesarzowa przyszła, dziećmi się zajmij.
Mhm.
Dobrze, Patrycja, zajmę się dziećmi.
Dobrze, on, on się zajmie dziećmi, a ty się sama zachowujesz jak dziecko.
O! Dobrze, Klaudia! Dobrze. Dobrze powiedziałaś.
Andzia, dziękuję serdecznie za różę.
Dziękuję, Sara. Masz osiemnasty poziom, jak lew. Ale o co chodzi, że osiemnasty poziom? To zobacz, e, sprawdź sobie na TikToku, ile ja mam kont. Dziękuję, Sławek.
Moi drodzy, jeszcze raz sorry, moi drodzy, nie mam energii, już w ogóle zaskończę. Widzimy się jutro.
Giorgio chce z tobą walkę, zastanowił się. No dobra. Dobra, to na najbliższym fejmie klepnięte to jest. Kontrakt już dostaliśmy z George'em. I będzie, będzie walka.
No, dziękuję bardzo.
A co ty, a co ty, Klaudia, dzisiaj robiłaś, że ty taka zmęczona jesteś?
Dziunia. No wiesz, stres, smutek, płacz, wszystko w jednym.
No co ty?
No.
A czym ty się stresujesz?
A takim jednym chłopakiem. Znaczy tym samym praktycznie.
Za chłopakiem?
No. Bo powtarza się to samo, co było wcześniej. Wiesz, o co chodzi.
Ale po co? Po co płaczesz za chłopakiem? To przeproś go po prostu, jeżeli coś zrobiłaś źle i...
Znaczy on źle zrobił, ja trochę też, no. Wiesz, o co chodzi. Taka sytuacja.
Czy wiesz, no nie ukrywajmy, że kobieta jest zazwyczaj winna, nie?
No jak to, jak to kobieta zawsze jest winna? Nie wiadomo kto, no. Obie strony można powiedzieć czasami, nie? I tak wiesz, jedna wina jest po drugiej stronie, kolejna wina po tej drugiej, ale trzeba dojść do porozumienia i naprawić wszystko. Gorzej jak ten ktoś już odsuwa się i nie jesteś w stanie nic zrobić na siłę, tak? Tutaj czas tylko może zrobić coś.
Dobra, dalej Klaudiusz, robimy ostatnią na na końcu.
Nie chce mi się już nic, bo nie chce mi się już nic po prostu.
Pogadamy. Pogadamy o tym. Klaudia, jeżeli chcesz, aby to tutaj lepiej trafić nie mogłaś, tak?
No.
Ja ci naprawdę doradzę, uważam, tak. Ja wiem, ja wiem, czego on oczekuje pewnie. On po prostu oczekuje tego, żebyś przyszła, yy, przeprosiła go za swoje zachowanie, yy, bo podejrzewam, że bardzo dużo błędów popełniłaś.
Znaczy no każdy myślę, że on i tamten, ten, znaczy ja i on, tak? No nie jest tak, że wina jest po jednej stronie.
Ale ty nie, ale, ale widzisz, to, to jest bardzo duży błąd z twojej strony, że...
Andzia, dzięki. A przeprosiliśmy się już, co ty?
No ja wiem, ale on ciebie nie ma za co przepraszać jako facet. Bo to jest takie umniejszające.
A, daj spokój. Skąd ty wiesz, co, co się stało? Nie wiesz.
Ale jest mężczyzną czy nie?
No jest, no i?
No to jak się może przeprosić jako mężczyzna? Mężczyzna nie przeprasza kobiety.
Ta kobieta nie przeprasza mężczyzny, tak? Takim tokiem myślenia to nie byłoby zgody na świecie. Wybaczenia.
No to jest. Znaczy, wiesz, zgody na świecie by nie było. No, czy jest zgoda na świecie, czy, czy nie, to jest zależne od mężczyzn, bo mężczyźni decydują o tym, co się dzieje na świecie. Kobiety to jest taki, wiesz,
No i po- kobiety też są politykami.
kobiety to jest taki dodatek tylko, nie?
Tak, dodatek.
Dziękuję John Wayne <laughs> za szatę.
Dodatek do twojego outfitu.
No, ale przyznaj, że dobrze dzisiaj wyglądam.
No powiem ci szczerze, tak. Mm.
Dziękuję.
No obejrzałam już się za tobą na ulicy dzisiaj.
Naprawdę?
Hmm?
Ja za tą też.
Dzieci. No.
Ten, ten czarny kotek na twojej koszulce
Hmm?
mega przyciąga wzrok.
Super. Kitty można, nie wiedzieć, że Kitty to jest, moja Kitty.
Dziękuję, John Wayne.
<laughs>
Dawajcie, kochani.
Gdyby nie kobiety, to ciekawie, yy, kto by rodził facetów. No dokładnie. <laughs>
Klaudia, wejdź na mojego Instagrama, jak skończysz live'a, i wejdź w link, który wpisałem w bio.
Hmm?
I chcę, żebyś następnym razem, chcę, żebyś oceniła moją piosenkę.
Dobra.
I wszyscy wbijajcie, wszyscy wbijajcie.
I po prostu co? Będziemy się łączyć na przykład i powiem ci, co nie sądzę.
Tak.
Dobra, szczerze powiem. Od razu już szczerze powiem.
Dobra.
Teledysku, piosence.
Teledysk Adonisa, pamiętajcie. Na TikToku u mnie macie, na Instagramie u mnie macie link podany, na YouTubie możecie wpisać.
Piotr dziewięćdziesiąt trzy.
O, ktoś mi napisał: Sebastian, nasz syn za tobą tęskni, proszę, wróć do domu. Ja nie, ja nie mam czasu.
<laughs> Żarty sobie stroją. Haria, dzięki.
A jak, a jak się nazywa syn? Bo już też nie pamiętam.
Nikamy.
Tak. Teodor Eustachy. A. Spoko. Kochani.
Ja już się zamykają, już w ogóle jestem do niczego. Zaraz idę spać i koniec.
Nie no, ja też, ja, te, ja też myślę, niedługo będę kończył. Ja też będę kończył i co? Jutro się odpalę. Słuchajcie, jutro się odpalę.
Halina, dzięki. O której będziesz jutro?
Powiem wam tak.
Powiedz mi.
Jutro pełna gotowość. Jutro o godzinie dwudziestej się odpalam.
dwudziesta, dobra.
Dziękuję, Sara. Godzina dwudziesta, jutro wszyscy się widzimy tutaj i weryfikujemy wszystkich po kolei. Czas roz... Nadszedł czas rozliczeń, tyle wam powiem. Dziękuję, Angela.
Serio? Mówicie, że obgaduję z cesarzową? Prawda to jest? Nie wierzę. Znaczy może, nie wiem.
To, że, że ja?
Nie, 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 to nie. Nie.
Cesarzowa mnie obgaduje.
No czasami tak. <laughs> Mówimy, mówiliśmy teraz wtedy o sobie, pamiętam na live'ie.
No. Ona sobie zasięgi nabija na mnie. Nie ma.
Ja mam większe od ciebie, tylko masz tam mniej, no wiadomo. Też mam mniej niż ona.
Ale gdzie, gdzie, gdzie ja mam mniej? Przecież ja bym ogląda po sto osób. Dziękuję, John Wayne. Dziękuję, Vicky.
Po co ludzie mieszacie jakieś głupoty, no. Myślisz, że na słowa mu wierzę. Jak ja nie widzę czegoś, to nie wierzę. Po prostu.
Zapytaj, czy cesarzowa odbiła Eryka?
Eee.
Dziękuję, John Wayne.
Jeśli by odbiła go, to chyba dla żartów chyba tylko, bo on tylko tak potrafi. Dla jaj. No, opowiadać.
Dla jaj. Samsara! Samsara, dziękuję ci, kochana.
Dobra, kochani, kończymy.
E.
Wygrał Sebastian, dużą przewagą.
Buziaki dla ciebie.
To buziaczki, trzymaj się i widzimy się jutro pewnie, nie?
Buziaki dla ciebie.
Mhm.
No, widzimy się.
Pa.
Widzimy. Pa, pa.
Dzięki. Dobra, moi drodzy, idę już spać, jestem już taka zmęczona dzisiaj. Jutro będziemy więcej gadać na pewno. Dobra, dobranoc, good night. Dziękuję. Trzymajcie się do jutra.